Kurwa, obciął. Widziałeś? Patrz. Jakie bańki? Zobacz. Obciął, kurwa, obciął, jebany. Cześć, witamy.
Elo, elo.
Dzisiaj taki chill out bardziej. Prawda, Maciek?
Tak jest.
Ja tak zabraliśmy łódkę, podpięliśmy pod samochód i stwierdziliśmy, jedziemy zobaczyć na ryby. Co się dzieje nad wodą, co w trawie piszczy.
A raczej w tataraku.
Rano do mnie zadzwonił Maciek, mówi, kurna, zobacz jaka pogoda, wieje, jedziemy na szczupaka. Mówię, dobra, jak ileś to roboty. Ustawiłem robotę, mówię, jadę. Zadzwonił 5:30 rano, zerwałem się jak do pożaru. 6:05 byłem już przygotowany, spakowany, jedziemy. 6:25 Maciek stał już z przyczepką pod bramą.
Ale ładnie chodzi.
Ale ładna ryba u Maćka, ładna ryba u Maćka, ładna ryba. Myślę, że taka 80, co?
No. Ładnie chodzi. Zobacz, co on wyprawia.
O!
Zobacz.
Podjedź mi z nią, ale japę pokazał. Na naszym kanale wrzucamy mały konkurs. Do wygrania są te oto przynęty Abu. To są magpie. 70 gram, 21 cm. W takich właśnie oto kolorach.
Oczywiście nowe, nieużywane. I teraz tak, co trzeba zrobić? Po prostu w komentarzu pod filmem napisać, dlaczego miałbyś dostać właśnie ty tą przynętę. Jedna jest ode mnie, druga jest od Maćka. Także sami widzicie, za nic, tak naprawdę za nic WND Fishing rozdaje przynęty. Czekamy na wasze komentarze. Maciek, widzę, że masz drugi multiplikator.
Tak.
Co to jest?
Zakupiłem
Toro. Bestia.
Bestia.
51 jeszcze w starym wydaniu z niebieskim
51. W starym wydaniu zmieniłem tylko korbę.
na pojedynczą, bo ty lubisz pojedyncze, ja wiem.
Na pojedynczy. Tak, dużo.
I jak ci się to w ogóle rzuca?
Ty, no jest bardzo dobra. Bardzo dobrze mi się sprawuje pod dużymi przynętami.
Co masz tutaj nawinięte?
0,25. Hype tackle.
Hype taco. Rozumiem. Dzisiaj na ten zestaw miałeś rybę, nie? I to jest kij do 170 gram. Savage Custom Predator.
Tak. Tak jest.
Bardzo dobry kij. Powiem szczerze, że przy łowie nawet i podejrzewam, że z sumem sobie da. Spokojnie.
No w zeszłym roku na takiego właśnie 209 cm z Marasem żeśmy wyjęli.
Tak, Maras.
I później 150 właśnie na takiego customa. I do tego właśnie bestia też była.
Tak. No taki zestaw to powiem szczerze, że już pod dużego pajka bardzo dobrze się sprawdza. I też przyłów jakichś tam większych ryb też spokojnie. No ja w tamtym roku przecież miałem karpia ładnego na ten kij, tylko że miałem wtedy zestaw Tranksa miałem założony.
Tak, pamiętam. Strasznie brzydko pachniał ten karp.
No karpie chyba tak. Tak to właśnie jest.
Capią, karpie capią.
Capią, jak kozy.
Jeszcze są pytania, Maciek, odnośnie akumulatora, jakiego używamy. Byś pokazał.
To zaraz może pokażę winę. Pokażę.
Zwiń, pokażesz jakie...
Nowy nabytek jest, także 120.
Silniczek to wiadomo, mamy tego Rhino. Też go polecamy, bardzo dobry.
Tak. Jest super. A, dryfkotwa.
Ile to jest ten akumulator, ile ma pojemności?
120 amperogodzin.
120.
Już jest, no że tak powiem, można go do niskiego rozładowania, tak? To one są.
Tak, czyli się wyładowuje. I silniczek Rhino.
Rhino i fajna opcja jest, słuchajcie, z tym nawet nie wiedziałem przy zakupie. Tutaj ma gniazdo USB pod spodem.
Gniazdo USB. Możemy telefon naładować.
Tak, można telefon naładować śmiało.
I co, Maciek, chciałeś powiedzieć o dzisiejszym dniu?
No co, no dzisiaj pogoda strasznie zmienna jest. Raz wieje, duży wiatr, raz takie, no takie podmuchy są tego wiatru. Nie powiem szczerze, że ryby, kontakty z rybami były, jak ten wiatr cichł jednak, tak?
Była bardzo duża fala, nie?
No,
Tego na filmie nie widać, ale jest mega duża była fala.
a teraz jesteśmy tutaj w takim, no, przytuliliśmy się przy takiej zatoce, bo po prostu no jest tak zimno, a to można powiedzieć, że to już jest czerwiec, tak?
W zatoce.
A tak naprawdę no jest zimno.
Teraz o widzimy, jest pochmurno, a przed chwilą waliło słońce.
Tak. Dokładnie, a no co jest ten, no sami widzicie, zresztą jesteśmy ubrani no, w ubrania, które, że tak powiem, w październiku powinny być na wodę używane, a nie na czerwiec, tak? No co, no Mamy jedną rybę na razie
Ty masz jedną rybę.
na łodzi, ale no co, myślę, że jeszcze się nie poddajemy, aczkolwiek też długo nie możemy pobyć, bo jeszcze musimy przygotować się na niedzielę.
A w niedzielę jedziemy na sumy.
Tak.
I tak jak mówiliśmy, jakiś tam krótki live'ik, bo będziemy z Mario Prosem.
Tak, z Mario będziemy,
We trzech na jednej łodzi będziemy pływać.
także no mam nadzieję, że coś tam nam większego wyjdzie, tak? Bo jedziemy tam po że tak powiem, życiówkę.
Tak jest. Konkretny sum. Może sandacz jakiś.
No zobaczymy, no co, no będziemy myśleć, tak.
A tymczasem żegnamy się z wami i do zobaczenia. No i pamiętajcie o komentarzach, dlaczego chcielibyście otrzymać od nas przynęty.
Dokładnie, bo warto. Warto.
No warto, fajne przynęty, kurierska wysyłka oczywiście gratis po naszej stronie. Nikt tu nikogo nie chce naciągać. A na 5000 subów zrobimy jeszcze fajniejszy konkurs. Pozdrawiamy, trzymajcie się.
Elo mordki.